Hejka, a dzisiaj ranking ciast. Mamy na początku dyni, pumpkin to dynia. I tak, chciałam jeszcze powiedzieć, że to będzie dosyć długie, bo to trwa 180 sekund, no bo po prostu 15 mi nie starcza, tak? I była tylko 15, a 180 i no. Dobra. To po prostu przejdziemy do rankingu. Nie lubię za bardzo. Tak ósemka. No, mogłam by dać. Lecimy dalej. No, niezłe, ale nie najlepsze. Tak piątkarz mogę powiedzieć, bo może być coś gorszego. Dobra. Tak szóstka. No bo za takimi ciastami nie przepadam. Ja najbardziej lubię takie ciasta, jakby wam to wytłumaczyć? Takie normalne, takie. Dobra, lecimy dalej. Czekolatę, ciasto. A to trójeczka nawet, no bo wiecie, to dla czekolada, no to no nie, no. Bez czekolady się to... Nie wiem, co to jest za ciasto? Siódemka? Apple. Ja lubię bardzo jabłeczniki. Ja uwielbiam. Dwójka, no. Nie, ja nie lubię za bardzo, one są za słodkie. Dziewiątka, za słodkie. Oczywiście wasze zdanie, ale ja takich ciast nie, wręcz przeciwnie. To wygląda naprawdę jak z kupą. Nie powiem. Mówię szczerze, jak ktoś to lubi, to sorry, ale ja teraz mówię szczerze z serca całego, że to wygląda trochę jak z kupą. Nie wiem jak wy, ale fujka trochę. O, już 2 minuty to trwa. Dobra, dziesiątka. Jeszcze dwa miejsca. To tak by dałam na czwórkę. Tak możemy uznać, to nie? No nie wiem. I to? Serio? <laughs> Trochę ten ranking już mi nie wszedł, bo wyszło mi sernik, cheese. A ja serem wręcz przeciwnie. Ja sera nienawidzę. Jak już to ser albo na pizzy, albo na tostach. No, na niczym innym nie. Na jakiejś kanapce normalnej. Nie, no nie. Ja zazwyczaj jem tylko takie ciasto na pizzy, bo nie lubię takich rzeczy. Więc dobra, dajemy na jedynkę. Ja nie lubię w ogóle sera. Nie wiem czemu, możecie uznać, że jestem dziwna, no ale... Czyli to już się powoli kończy, więc bajo!